Zaczynamy vloga?
Nie, nie możemy na razie zacząć, bo jestem głodna.
Vlog.
To jesteśmy tym razem w Nowym Jorku i będziemy, uwaga, uwaga, dla odmiany jeść. Sprawdzę tyle wegańskich restauracji, ile dam radę, ale słabo trenowałam rozciągnięcie żołądka przed wyjazdem, więc efekty stoją pod znakiem zapytania, ale zobaczymy. Zapraszam. Jesteśmy teraz w food hallu, w którym jest bardzo dużo różnych wegańskich opcji do jedzenia. W zasadzie każda restauracja ma jakąś wegańską ofertę. Ja tutaj przyszłam, bo znalazłam informację o Cinnamon Snail, który jest podobno super fajny na śniadania i na desery. Strasznie to jest wszystko wielkie, ale generalnie strategia jest taka, żeby wszystko jeść na pół i zamawiać w każdym miejscu po jednym daniu. Zobaczymy, czy nam się to uda. Zjedliśmy na śniadanie wegańskie breakfast burrito, a na deserek cinnamon buna. Na ile oceniasz to miejsce od 0 do 10 w takiej skali?
<clears throat> Za śniadanie 7, za słodycze 9.
Jestem bardzo podekscytowana aktualnie, jak widać, bo idziemy teraz do miejsca, na które najbardziej czekałam, czyli do teoretycznie wegetariańskiej, ale większość opcji jest wegańska, knajpy syczuańskiej. Mamy nasze zamówienie i mamy smażone pierożki z warzywami, z sosem, grzyby zrobione tak jak kurczak generała Tso i chrupiący bakłażan, czyli moje ulubione warzywo. Super było, ale nie dałam rady zjeść tyle, ile bym chciała.
This is a Flushing Main Street bound 7 local train. The next stop is 40th Street.
Jest smak lodów wegańskie churrosy, a na wynos w kubeczku można kupić wegańską sycylijską pistację. Jajną. Pyszne. Muszę powiedzieć, że wybitne.
A jaki smak wzięłaś?
Ciasteczka i karmel.
Wegańskie?
Aha. A jakie? Byliśmy dzisiaj w 3 miejscach i niestety ta ilość jedzenia nas przerosła. Nie damy rady zjeść więcej. Bardzo bym chciała. No ale nie damy rady.
Jutro będziemy kontynuować tą misję. Dzień drugi. Pogoda niby ładniejsza, ale zimniej. Więc zmienialiśmy plany 3 razy, ale w końcu dotarliśmy do takiej wegańskiej, meksykańskiej knajpy, którą polecało mi chyba 5 osób. To ja nie mam pojęcia, co to jest. Ale pachnie cynamonem i jest coś Azteka, coś tam. A to jest twoje burrito. Zjedliśmy. Było ok, ale bez rewelacji. Myślę, że te cudowne opinie w internecie trochę podniosły poprzeczkę. Ale spoko. 7 na 10 wzywa Saigon Vietnamese Sandwich Deli i wygląda jak wygląda. Ale kilkoro z Was pisało do mnie, że tutaj są jakieś genialne kanapki z tofu, więc sprawdzamy to. Kosztują 8,50. Trochę jak spring rollsy w bułce. Myślę, że trzeba wybierać opcję pikantną. Wtedy będzie chyba ciekawsze jeszcze. Co prawda te porcje tutaj wszystkie są amerykańskie, czyli na przykład ta kanapka to była taka 2 razy większa niż się spodziewałam, ale mimo wszystko idziemy jeszcze troszkę dorzucić sobie na śniadanko. Jesteśmy cały czas na Chinatown i 600 metrów dalej jest coś, co znalazłam i się nazywa Vegetarian Dumpling House i podobno jest też świetne. O. Ale nie wiem, czy... No dobrze, no zobaczymy. Jesteśmy w każdym razie. Obsługa tego lokalu twierdzi, że wszystko jest wegańskie. Nie do końca im ufam. Ale muszę trochę, bo jakie mam wyjście. Więc zamówiliśmy pierożki niby z krewetką, bułeczki z niby wieprzowiną i smażone warzywa z czosnkiem. No ja nie wiem do końca, czy bym tak zupełnie poleciła to miejsce. Jest okej, ciekawe, ale no nie wiem.
Drogo było.
No za warzywa zapłaciliśmy 60 zeta. To trochę drogo jednak jest, ale pierożki były spoczko. Z drugiej strony faktycznie, jeżeli to jest cała karta chińska, wegańska, to szacun. 6 na 10?
Tak.
6 na 10.
6,5.
Jeżeli sobie na przykład chodzicie po Chinatown, to fajnie wpaść na pierożki, ale warzyw to może nie zamawiajcie akurat tak koniecznie.
Es que todo
Przerywam na chwilę tego vloga. Powiedzieć wam, że w stoliku obok jedzą moją najbardziej ukochaną pizzę na świecie, którą tak mega kochałem, jak nie byłem weganinem. I na bank robię sobie cheat day'a i jutro Natalka jemy tę pizzę z tym serem, wiesz o tym? Raz można na pół roku.
Jesteśmy teraz w Beyond Sushi, czyli takiej sieciówie wegańskiej, azjatyckiej, która ma sushi, curry, pierożki, spring rollsy i podobno słyszałam, że jest świetna.
Mm.
Ja chciałam powiedzieć tylko, że o taki wegański fast food walczyłam. Świetne to jest jedzenie. Świetne. Bardzo polecam. 9 na 10. We wszystkich przewodnikach, tak to nazwijmy, po wegańskim jedzeniu w Nowym Jorku pojawia się ten jeden wózek ze street foodem. Jest to wózek z dosami, które robi pan ze Sri Lanki. Goniliśmy tego pana po Nowym Jorku przez 3 dni już i on codziennie na swoim Twitterze pisał, że dzisiaj go nie będzie w parku. No i dzisiaj rano się pojawiło ogłoszenie, że jednak jest, więc przyjechali. Dużo mówię. Może ja mówię za dużo.
W życiu czy do tego filmu?
No nie wiem, i tak, i tak.
Hello, Dosaman!
අයියේ ගාන කීයද?
Może 3. No weź.
මසාලා එකයි.
No mów, zamawiaj. No to próbuj, dziuba, swoje. Czy my mamy już podzielone na pół, tak jakby, tak? Ta, co ty trzymasz, jest trochę większa. To dobrze, <laughs> rozumiem, że to nie przypadek, okej.
Nie wiem. Mega pyszne. Naprawdę.
A co tam masz?
Dosę z tym, z kokosem, to jest tak jak jedliśmy wtedy kokos z sambalem. I trochę curry. Chodź je zjedz, pyszne. Chodź, chodź.
Na sam koniec zostawiliśmy sobie podobno prawdziwą perełkę tej listy, czyli Champs Diner, czyli taki wegański diner tradycyjny amerykański, który działa od 2010 roku, a mimo wszystko nadal przed wejściem jest kolejka na godzinę czekania, co najmniej. I tyle czekaliśmy na to miejsce. Mega fajnie. Przeżyliśmy tą historię, nie było lekko. Jak się czujesz?
Ciężko mi, ale też za dużo zjadłem, no.
Ciężko ci.
I oboje za dużo zjedliśmy i zamówiliśmy po prostu po to, żeby spróbować i wszystko zjedliśmy prawie.
Tak, ja zjadłam takie śniadaniowe danie z fasolką, które było świetne. Piotrek zjadł burgera z frytkami, do tego wzięliśmy jeszcze szejka bananowego i jeszcze do tego pancake'i cynamonowe. Gdybyśmy zjedli połowę tego wszystkiego, to byłoby świetne. Ale to jest chyba aktualnie mój zwycięzca. Myślę, że to nie jest miejsce do chodzenia na co dzień, ale trzeba tu przyjść, jak się jest w Nowym Jorku i się je wegańsko. Niestety to koniec naszej jedzeniowej wyprawy. Zjedliśmy sporo. Niektóre świetne, niektóre średnie. Nie było nic okropnego. Ja chętnie bym wróciła na pewno do Spicy Moona, Beyond Sushi i myślę, że do Dinera. Ale w tym kontekście Warszawa też nie ma się czego wstydzić, absolutnie. Też mamy super opcje i wcale nie wypadamy jakoś specjalnie blado na tle Nowego Jorku. I nie wiem, co jeszcze powinnam powiedzieć w zakończeniu, bo to moje pierwsze zakończenie takiego materiału. Jest okej?